Cześć! W dzisiejszym świecie często czujemy się przytłoczeni, zapędzeni, mamy gonitwę myśli i ciągłe spięcie. Jeżeli doświadczasz trudności z wyjściem z umysłu, z kontrolą umysłu, to ten film jest dla ciebie. Systemu tak szybko nie zmienimy, ale możemy zmienić swoje postrzeganie i siebie. W tym filmie zawarłam kilka prostych i szybkich metod na to, aby poradzić sobie właśnie z tym stresem, napięciem, odpuścić kontrolę i wyluzować. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do filmu. Metody, które tutaj przedstawiam, są metodami, których ja używam na co dzień, kiedy właśnie mam problem ze spięciem, e, kiedy nie potrafię odpuścić jakiegoś tematu, gdzieś czuję dyskomfort i po prostu ciężko mi się wyluzować. To są metody, które ja testuję i które mi pomagają. Natomiast wybierz dla siebie to, co najbardziej z tobą zarezonuje. Wszystkie te metody łączy jeden cel, czyli właśnie to, żeby odpuścić, żeby wejść na falę flow życia, na falę flow tu i teraz z akceptacją i zaufaniem, że wszystko jest już po prostu okej. I gdybyśmy byli w stanie od tak wejść w ten stan, to wszystko super, spoko, fajnie i to oznacza, że po prostu nie masz problemu z odpuszczaniem. No i to jest ekstra. Natomiast większość z nas ma z tym jednak kłopot. Nie jest to dla nas od tak łatwe, żeby wejść w taki stan. Dlatego warto wspomagać się różnymi metodami. I tutaj wymienię Ci kilka z nich. Kilka z tych, które są dla mnie najszybsze, najprostsze i mają najlepszy efekt. Pierwszą metodą, która dla mnie robi wielką robotę i bardzo się sprawdza, jest metoda wizualizacji, że oddajesz swój problem czy zmartwienie, swój ciężar wszechświatowi, wyższemu ja, yy, czy po prostu yy, polu tu i teraz, tak, które harmonizuje wszystko. Yy, I chodzi o to, żeby zwizualizować to sobie w taki sposób, że naprawdę poczujesz to w sobie, tak? Poczujesz to w ciele, poczujesz, jak odpuszczasz. Możesz kilka razy powtórzyć tą wizualizację w taki sposób, żeby naprawdę poczuć, jak cały ciężar odpowiedzialności spada z ciebie, ponieważ tak naprawdę chodzi o to, aby mentalnie odrzucić y, kontrolę, czyli własną odpowiedzialność za wyimaginowane problemy, e, za coś, co tak naprawdę e, wydarza się zawsze w tu i teraz i zawsze to płynie, ale my w głowie już po prostu mamy obraz, jak to ma wyglądać, spinamy się, żeby było tak, jak sobie to wymyśliliśmy, że musimy nad tym trzymać pieczę, a tak naprawdę nie musimy, bo w każdej chwili e, to tu i teraz jest wystarczające, żeby sobie poradzić ze wszystkim. I w tej metodzie chodzi o to, żeby właśnie mm, poczuć, że ufamy, że jesteśmy zaopiekowani i że nic nie musimy kontrolować, to po prostu się dzieje.
Mi ta metoda sprawdza się akurat najlepiej, ale używam też tych innych, które zaraz wymienię. Druga metoda polega na tym, aby zauważyć, gdzie mamy dyskomfort, gdzie mamy spięcie. Być może jakaś myśl wywołuje w nas właśnie stres, e, zmartwienie, spięcia w ciele e, i znaleźć konkretnie te myśli, e, te przekonania, które to powodują i powiedzieć sobie, no i co z tego? Zapytać siebie, co tak naprawdę się stanie, jeśli faktycznie zdarzyłoby się tak, jak, jak to, czego najbardziej się boimy. I zapytać siebie, co z tego. I tą metodą cały czas iść do przodu, bo wszystko, co nam się będzie pojawiać, może być kolejnym jakby krokiem, kolejną rozwijającą się historią w naszej głowie, tak? I wszystko to tą metodą obalamy po prostu. Mówimy, no i co z tego, no i co, no i jakby wszystko w porządku, no to jeśli tak się stanie, no to okej, to przyzwalam, niech tak będzie. I wszystko po kolei, co nam przychodzi do głowy. Ta metoda się sprawdza, kiedy mamy bardzo dużo tak naprawdę nawarstwionych tych e, zmartwień czy mm, ciężarów różnych sytuacji, różnych e, po prostu e, zdarzeń, które miały miejsce i których się obawiamy. E, I ta metoda jest tak naprawdę połączona z metodą Hawkinsa, czyli mm, tak naprawdę z uwalnianiem e, ciężarów. E, Tą metodą bardzo fajnie można właśnie mm, dużo rzeczy zaakceptować, zintegrować w sobie i sprawić, że poczujemy faktycznie przepływ, e, spokój, a może nawet radość. Może być też przy tej metodzie pomocne poruszanie ramionami, bo też jest to metoda na energetyczne rozluźnienie ciężarów właśnie, które gromadzą się w tym rejonie i też łączy się to właśnie z takim stwierdzeniem, no i co z tego, tak? Więc można to synchronicznie po prostu robić i wtedy bardzo dużo rzeczy odpada. Możecie być nawet zaskoczeni, że nie zauważaliście wcześniej jakichś ciężarów, które nosicie, a przy tej metodzie, poruszając ramionami, mówiąc no i co z tego, odpadają pewne rzeczy, których nawet może nie byliśmy świadomi, więc też bardzo fajna metoda, polecam przetestować. Trzecia metoda polega na wizualizacji siebie, takiego jakim chcielibyśmy siebie widzieć, czyli osoby, która właśnie jest już wyluzowana, która już nie przejmuje się niczym, e, która już jest w takim flow, przepływie życia. E, zwizualizować sobie właśnie siebie jako taką szczęśliwą osobę. Jak bym wyglądał, jak bym wyglądała, jak bym się czuła, gdybym była, był taką osobą, która niczym się nie przejmuje, która ma już wszystko, czuje, że ma wszystko e, i nie musi się niczym martwić, czuje swoją moc, to, że ze wszystkim sobie zawsze poradzi i nie ma żadnych zmartwień po prostu, tak? Wejść w tą wizję, poczuć to jak najmocniej I po wyjściu z tej wizji zobaczyć świat oczami właśnie takiej osoby. I tu jest kolejna metoda, czwarta, i wykonać krok potwierdzający wybór nowego siebie, nowej rzeczywistości, swojej nowej wibracji. Czyli e, czwarta metoda tak naprawdę polega na wykonaniu jakiegoś działania, które będzie zgodne z tym nowym przekonaniem. Gdyby, jeśli będziecie już tą osobą, która się nie boi, która się nie martwi, to co zrobicie, tak? Jeśli zostaje wam już tylko po prostu przyjemność chwili. Um, więc ta trzecia metoda i czwarta łączą się ze sobą, ponieważ po prostu czwarta metoda jest jakby um, przypieczętowaniem trzeciej metody, tak? Um, mamy tutaj wspólny efekt. I dodatkowo e, mam dla Was również piątą metodę, która być może będzie prostsza dla osób, które no nie mają tak rozwiniętej wyobraźni, nazwijmy to, czy e, trudno jej jakoś e, w ogóle skupić się na takich wizualizacjach. To w takim wypadku polecam metodę oddechową. E, Jest albo metoda Wima Hofa, możecie sobie sprawdzić, albo jest metoda cztery siedem osiem, czyli wdychacie przez cztery sekundy powietrze, wstrzymujecie na siedem sekund i przez osiem sekund wydychacie powoli. Możecie to kilka razy e, praktykować. W internecie można znaleźć informację, że e, praktykuje się to po cztery razy, e, natomiast no, e, ja polecam zrobić to po prostu intuicyjnie, tak żebyście poczuli różnicę. E, ta metoda po prostu polega na koncentracji na własnym oddechu, na tym przepływie, e, na odpuszczaniu. E, więc bardziej robicie to nawet fizycznie niż, niż mentalnie, tak? No ale to się dzieje synchronicznie, więc jakby koncentrując się na tym oddechu, harmonizuje się wszystko, cała energia wokół was, to co te wszystkie zmartwienia też, które trzymaliście, odpuszczacie, no bo koncentrujecie się po prostu na tym, a oddech łączy nas tak naprawdę z naszym wnętrzem. Więc yy, jest również bardzo pomocna właśnie dla osób, które być może przez to spięcie też mają problem gdzieś tam z wejściem w jakąkolwiek wizualizację i odpuszczenie w ten sposób. Od siebie mogę powiedzieć, że używam zamiennie wszystkich tych metod. Do tego czasami dodaję już po wszystkim właśnie działania fizyczne rozluźniające, takie jak taniec, kąpiel w solach, tego typu działania. Natomiast pierwszą rzeczą są właśnie te metody, które wymieniłam. Też w trakcie tych, używania tych metod może się uwalniać troszeczkę emocji i to jest bardzo ważne, żeby ich nie tłumić, więc pamiętajcie o tym, że zawsze jeżeli macie w sobie emocje, one będą generować i przyciągać po prostu myśli i, i będziecie wciąż krążyć wokół tych samych tematów. Jeżeli zauważacie emocje, To y, ode mnie rada zawsze po prostu zintegrować się, poczuć w sobie jak najmocniej, dotąd aż będą wychodzić, popłakać y, czy wykrzyczeć się cokolwiek. Natomiast no, kiedy mamy to spięcie umysłu, często nawet nie czujemy emocji, bo po prostu za bardzo siedzimy w głowie. Mm. Jeśli chodzi o moje filmy na kanale do tej pory, to znajdziecie y, również właśnie medytację na zaufanie życiu y, i ona y, łączy ze sobą y, kilka wymienionych metod. Dodatkowo znajdziecie też medytację na koherencję serca, e, która pozwoli wam wejść e, właśnie bardziej w czucie, w czucie siebie, spojrzenie z wyższej perspektywy. Em, Znajdziecie też dodatkowo metody na em, wejście mocniejsze w czucie, wyjście z głowy, wejście w czucie. E, I tam podawałam troszeczkę inne metody niż tutaj. No a oprócz tego jestem ciekawa, czy sami być może macie jakieś własne metody, które dla was działają w takiej sytuacji, w sytuacji takiego spięcia kontroli umysłu. Jeżeli macie takie metody, no to zachęcam, aby napisać w komentarzu, dzielić się i żebyśmy nawzajem się wspierali. Mm, więc na ten film ode mnie to tyle. To są dla mnie najprostsze, najszybsze metody. Jestem ciekawa waszych. A dodatkowo, jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał, to przypominam o zrzutce, do której link znajdziecie w opisie filmu. E, przy realizacji tego e, filmu pomagał mi jak zwykle Jerry, za co bardzo dziękuję. E, zapraszam do niego również na kanał Ego Trance and Dance, gdzie możecie znaleźć filmy e, i przekazy, audiobooki związane właśnie z rozwojem duchowym własnym e, i generalnie przebudzeniem. Także tam również zapraszam. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja na dzisiaj dziękuję i do następnego, do usłyszenia. Pa!